Wędzarnia balkonowa. W świetle dzisiejszych przepisów trochę może przewrotna nazwa, bo chociaż może nie, bo wędzić na balkonie nie ma przepisów zabraniających, natomiast nie można na pewno grillować. Urządzonko, które sobie kupiłem zastępczo do przygotowywania różnego rodzaju potraw wędzonych. Tym razem będę robił kiełbaskę. Korzystałem z tego już wielokrotnie. Tak jak widać, były dwa ruszty. Tu jest taka taca specjalna, na którą ma niby ociekać tłuszcz. A pod tą tacą, w tym zagłębieniu, sypiemy sobie zrębki drewna, którym sobie chcemy wędzić. A tu pod spodem mamy dwa takie palniczki spirytusowe, które te zrębki od spodu podgrzewają. Te zrębki zaczynają dymić pięknie. O, tutaj się już dziura wypaliła. Te zrębki zaczynają się pięknie dymić i owędzają nam produkty, które sobie wędzimy. Na takiej wędzarni możemy sobie robić rybki, kiełbaski, szyneczki i tak dalej. O ile rybki i szyneczki są dobrze dosyć w internecie ponagrywane, poopisywane, to kiełbas jest bardzo mało, a ja nie ukrywam, że bardzo lubię kiełbasy. Robiłem już to niejednokrotnie, także lepiej czy gorzej, natomiast jakąś tam informację na pewno przekażę. Co do samej wędzarni, jest to bardzo fajny i przydatny produkt. Ja ze względu na to, że będę budował sobie wędzarnię prawdziwą, niestety nie mam na to czasu, to kupiłem sobie taką w wyprzedaży. Są jeszcze takie fajniejsze, podwójne, wyższe, wtedy się lepiej wędzi takie grube mięsa typu jakieś szynki albo coś, ale na tej niskiej też z powodzeniem można sobie boczek, szynkę czy cokolwiek uwędzić. Robiłem to wielokrotnie i naprawdę walory smakowe są. No może nie takie jak w tradycyjnej wędzarni, natomiast na pewno jest to zdrowsze i lepsze niż sklepowe, bo przynajmniej wiemy, z czego to mięso się składa. A druga rzecz jest satysfakcja, że zrobiliśmy to własnoręcznie. Także sama ta wędzarnia, ze względu na bardzo cieniutką blachę, z której jest wykonana, pokazywałem, potrafi się przepalić. Natomiast działać działa. Jest to na pewno warte polecenia. Jak ktoś nie potrzebuje robić tego dużo przemysłowo, to warto z tego skorzystać. Materiały eksploatacyjne są bardzo tanie, no bo to kupujemy sobie woreczek zrębków, który starcza na nie wiadomo ile. Spirytusik, ten taki żelowy, który jest używany do podgrzewania, jest nieco droższy, dlatego można sobie to robić albo na kuchni podgrzewać, czyli kładziemy to sobie całą tą michę na kuchni i grzejemy w chałupie. Naprawdę tak bardzo się nie dymi, jakby się wydawało. Albo widziałem też patenty, że można sobie zrobić palniczki od kuchenki turystycznej pod spodem i LPG to ładnie zasilać na balkonie czy gdzieś sobie grzać. Wtedy koszty nam schodzą eksploatacyjne w dół bardzo znacząco. Tak, jedyna tego wada jest taka, że nie ma tu gdzie uchodzić wilgoć podczas wędzenia, bo mamy to na tych pięknych rusztach ułożone, przykryte taką pokrywą. No i ta wilgoć się skrapla na tej pokrywie, więc ja w trakcie wędzenia co jakiś czas zdejmuję pokrywę I wilgoć, wodę zlewam gdzieś tam na boczek. Warto dobrze wszystko wysuszyć przed wędzeniem. Dużo bardziej trzeba to przesuszyć niż w tradycyjnej wędzarni, bo ta woda tutaj nie ma gdzie uchodzić. Tam sobie uchodzi kominem, tutaj zostaje i się to w tym wszystkim kisi. Mój kochany zelmerek już się szykuje do roboty. Tutaj przecudnej urody mięsko. Flaczki się moczą wypłukane już ze soli. A tutaj jest zaprawa gotowana dnia poprzedniego. Co do samego mięsa, to robię kiełbasę bardzo tłustą tym razem. Użyłem tutaj szynkę w kulce kilo 20 czy kilo 30 zamrożoną. Dwa kawałki podgardla łącznie 0,8 kg. Boczku też około 0,8 kg i dorównałem do 3 kg słoninką. Wszystko to pięknie sobie zamaceryzowałem z poprzedniego dnia. Użyłem do tego szeregu różnych przypraw, nie będę mówił jakiej ilości, bo ja zawsze to robię sobie na oko. Wedle smaku bardzo dużo pieprzu, na pewno za dużo jak zwykle czosnku. Czosnek zawsze rozgniatam ze solą, czyli go siekam bardzo drobno, później rozgniatam na taką papkę, tak żeby ten czosnek nie był wyczuwalny w kiełbasie na zasadzie takich grudek, tylko po prostu żeby ładnie się rozprzestrzenił po całej kiełbasie. Listki laurowe zaraz wyrzucam, bo listki laurowe są z tej pięknej zalewy. Zalewa to były kilka ziarek ziela angielskiego, trochę białej gorczycy, kilka ziarenek jałowca, troszeczkę sproszkowanego, w sensie w moździerzu tłuczonego kminku. To jest ugotowane po to, jak będę wyrabiał mięso, to sobie będę dolewał zamiast czystej wody. Także teraz się biorę za mielenie tego. Oczywiście zamaceryzowałem wszystko, czyli słoninę, mięso, podgardle i boczek razem. Kiełbasę robię najprostszym sposobem, nie chcę się z tym knocić. Każdy niech robi, jak mu tam smakuje. Ja nie mam żadnych rodzinnych przepisów, bo dziadek zmarł, zanim mi przekazał swoje przepisy, także robię tak, jak mi tam smakuje. Robię to też tak, żeby jak najmniej brudzić, czyli z tego garnka tutaj sobie wszystko ładnie przełożę za chwilę na boczek. Przemielę, wszystko mielę na dużym oczku, bo również słoninę lubię w dużych kawałkach wyczuwać w kiełbasie. Lubię po prostu tłuste rzeczy, tym bardziej, że na ketozie to nie tylko lubię, ale powinienem takie jeść, więc działam. No i tak to sobie robię. Widać, że kiełbaska będzie bardzo tłuściutka, dużo tutaj słoninki jest dużo. A tak, żeby nie było, przyprawiam majerankiem, kminkiem, zielem angielskim, dużo pieprzu. Na kilogram daję około taką łyżkę stołową soli. Niby jest to około 15 gramów. Do tego dodaję naprawdę bardzo malutko na czubku noża saletry, tak żeby tutaj ta kiełbasa była jednak trochę czerwonawa po uwędzeniu. Nie lubię takiej białej, znaczy nie lubię, lubię, ale taka czerwona mi się bardziej podoba. Czasami nie daję, czasami daję. Teraz dodałem tej saletry tutaj ładnie. Także mielę tu sobie na spokojnie. Jak widać, Jest to metoda taka, żeby się jak najmniej narobić, jeśli chodzi o sprzątanie. Ja robię wszystko jednogarnkowo w miarę możliwości. No i najprzyjemniejsza rzecz za nami. Mięso, jak widać, jest pomielone bardzo grubo. Kiełbasa będzie taka grudkowa, słoninowa, bo jest tej słoniny i podgardla dużo, tak można powiedzieć, że tłustego boczek miałem dosyć chudy, ale tłustego i chudego mam tak pół na pół mniej więcej. Warto przy takich pracach raczyć się domowej roboty winem. Myślę, że to bardzo pomaga. Poza tym wino, jak wiadomo, rozrzedza krew, a za gęsta krew nie jest specjalnie jakoś tam korzystna, bo wolniej i gorzej płynie, więc lepiej, żeby była trochę rozrzedzona. No i teraz zaraz będę tu dolewał wodę, tą pięknie urobioną, i będę to masował. Masować trzeba tak długo, znaczy to już się klei, tak, ale trzeba to masować tak, że to będzie taka, aż puści troszeczkę takiego kleiku i będzie się tak chciało kleić. Taką dużą kulkę się zrobi i ona się trzyma do ręki. Już próbowałem to zmechanizować w różny sposób, korzystałem z maszynki do chleba i tak dalej, ale jednak trzeba to zrobić ręcznie, nie jest to przyjemne, ja akurat tego nie lubię, mimo że dłonie mam dosyć silne, ale nie lubię tego. Trzeba to robić z 10 minut. Niektórzy mówią, żeby dolewać tutaj wody takiej zmrożonej, nawet z kostkami lodu. Ja dolewam po prostu zimnej z lodówki. Jak mówię, to jest dla nas, tak? Nie robimy tego na handel. Tak samo jeśli chodzi o przyprawy. No, nie chcę mieć za każdym razem takiej samej kiełbasy. Za każdym razem chcę jeść troszeczkę inną, więc raz sobie sypnę trochę więcej cząbru, innym razem tymianku, a jeszcze innym razem zrobię na samej soli, pieprzu i czosnku. Lubisz bardziej czosnkową, sypiesz więcej czosnku. Ważne, żeby nie przesadzić. Lubisz bardziej pieprzną, sypiesz więcej pieprzu, a jak lubisz, żeby miała wszystko naraz, to tak jak w przypadku tej kiełbasy, ta będzie miała wszystko naraz. A że jest tłusta, to musi mieć dużo przypraw, żeby co bardziej delikatnych nie zemdliło. Ja akurat mogę jeść tłuszcz sam, także mi to nie przeszkadza. No i bierzemy się za robotę. Jest pytanie, ile ona tej wody wchłania. No to już trzeba robić na oko. Ja na te 3 kilo to gdzieś tak 200 ml dolewam tej zalewy aromatycznej. Dlaczego tam gotuję gorczycę? Bo lubię gorczycę w kiełbasie, a jakbym ją włożył tak po prostu bezpośrednio do farszu, to ona mogłaby być twarda. Bo gorczyca dopóki tej wody nie naciągnie, no to jest bardzo twarda. Dlatego gorczycę gotuję w tej zalewie i mam gwarancję, że będzie mięciutka. Od razu wlałem całość. Potworzyły się kałuże, ale ja się tym nie przejmuję, bo wiem, że to mięso pięknie wchłonie. Nie można dać za dużo wody, bo ta kiełbasa później, zwłaszcza w tej wędzarni takiej balkonowej, tam nie ma gdzie wilgoć uchodzić podczas wędzenia. Ja będę pokazywał podczas wędzenia, jak to trzeba robić, żeby nie było strasznej masakry, ale i tak Wilgoci wychodzi dużo. Dla mniej doświadczonych wyrabianie to jest też taki moment, kiedy można jeszcze dosmaczyć. Dosypać na przykład soli czy jakichś przypraw. Jeśli nie wiemy, jak nam to będzie smakowało, bardzo prostym, dobrym sposobem jest i sprawdzonym rozgrzać sobie trochę tłuszczu na małej patelce i taką małą kuleczkę z tej kiełbasy sformułować i sobie na tym tłuszczu usmażyć, posmakować. Niektórzy spróbują surowe mięso wieprzowe, ja jednak mimo wszystko nie polecam. Północ wybiła, wypchane tłuszczem ketogeniczne żyły wyłażą z rąk, ręka boli, masa się klei niesamowicie. Wniosek z tego, że już jest wyrobione. Nie ma się co dalej knocić z tym. I teraz są dwie szkoły, faleniska i otwocka. Jedna mówi, żeby od razu wszystko ładnie mielić i peklować i niech se leży. A druga, ta, którą ja wyznałem tym razem, a za każdym razem robię inaczej, bo nie lubię rutyny, to jest taka, że na początku sobie kroję mięsko w takie kawałeczki 3x3, 2x2, zależy jak mi tam wyjdzie. No oko, oczywiście się z tym nie knocę. Dodaję te wszystkie przyprawy, sole i tak dalej i wyrabiam. I wyrabiam, i wyrabiam, i wyrabiam. Wkładam do lodówki. Po paru godzinach znowu wyrabiam, a później wyrabiam po raz kolejny po zmieleniu. Można powiedzieć tak, wyrabiam wykańczająco. Jak sama nazwa wykończeniówka ma za zadanie wykończyć. Także ja już jestem wykończony od tego mieszania. Zaraz biorę maszynę i będę nadziewał. Co do wyrabiania masy przypomniało mi się takie słowo, którego używa mój ulubiony kucharz telewizyjny pan Rączka, że ta masa jest taka maśglata. To idealnie opisuje dobrze wyrobioną masę na kiełbasę. Nie czuję, jak rymuje. Kolejna rzecz, której naprawdę nie lubię, to nanizywanie tego flaczka na lejek. Lejek przez pomyłkę wziąłem za mały, bo 19 zamiast 22, ale to jest wina tego, że tutaj ten producent Oscar Cook Austria albo Koch, Made in China, China, przepraszam, Made in China. Nie naniósł napisów na te lejki, ja nigdy nie pamiętam, jaki jest który. I tutaj dosyć ciekawa informacja, niektórzy przed nanizaniem tutaj tego pięknego flaczka smarują to olejem. No to jest bardzo fajna rada, ale tak naprawdę ona działa tylko na początek, na tym samym początku flaczka, bo później ten olej się oczywiście wyciera i nic nie daje, także niewiele to pomaga, no ale polecam. Naładowane mięsko, jak ładujemy, to robimy to w ten sposób, żeby małymi porcyjkami i ugniatamy, żeby wycisnąć całe powietrze. To nie jest jakaś wielka przeszkoda, bo to powietrze i tak tutaj po lejku zawsze wyjdzie, ale będzie to łatwiej robić. Niestety ten mój aparacik do nadziewania kiełbasy 3 kg mięsa nie mieści, więc muszę to robić na dwa razy, no ale trudno. Ciśniemy tak długo, aż tam nam ładnie wyjdzie powietrze i zaczynamy tego flaczka nabijać. Wiem, że wygląda to ohydnie, ale przynajmniej kiełbasa i efekt jest później znakomity.
Jak wypuszczamy powietrze, to zawiązujemy sobie supełek na końcu flaczka i pchamy tą masę mięsną do flaka. Staramy się to tak robić, żeby ona była w miarę jednolitej grubości, wtedy nam się równomiernie uwędzi. Nie wiem jak do takich wędzarni tradycyjnych, bo jeszcze sobie nie zbudowałem, jak mówiłem, ale do tej balkonowej to trzeba sobie to podziurawić później ładnie wykałaczką, żeby ewentualne powietrze wyszło. I wędzimy dziurkami do góry, nie do dołu, żeby nam ten smalec nie uciekł, zwłaszcza ci, co są ketogenikami. Uważać. Tak to wygląda. Wyszło mi tej kiełbasy jakoś absurdalnie dużo. Jest 1:30 w nocy, a ja dzisiaj chyba zapomniałem kolację jeść przez tą ketozę. To tą ostatnią kiełbaskę to sobie ją zaraz odgrzeję i zjem kawałek chociaż na ciepło, żeby tak nie iść na czczo spać. No i proszę bardzo, kiełbaska ugotowana. Pachnie ładnie jak biała. Tak to wygląda. Jest różowiutka, po uwędzeniu będzie prześliczna. I jem sobie kolacyjkę. 2:07, idealna pora. Z majonezikiem, musztardką, zaraz zakosztuję, czy dobra. No, wygląda jak typowa kiełbasa biała. Smak gitara. Jeśli jeszcze to dowędzę, to będzie bajka. To jest pierwszy raz, kiedy z 3 kilo mięsa ledwo się ułożyłem na tych dwóch rusztach. To nadziewam takim jakimś tam śruborkiem. Tak, tam mniej więcej. Chodzi, żeby nam to tutaj nie wybuchło podczas pieczenia. I nic poza tym. Pachnie niesamowicie ta kiełbasa, bo dużo czosnku naładowałem. No i tak to tutaj sobie zostawię na noc. Jest jakieś 19 stopni i ona tak sobie do rana, czyli do jakiejś tam 9 poleży. Kiełbaska przez noc pięknie obeschła, już jest taka pomarszczona, nazwijmy to. W domu pachnie tak czosnkiem, że klękajcie narody. Także wrzucamy to na maszynę i wędzimy. Zrębki, olcha, buk, ja mam akurat takie. Ludzie różnych używają. Powiem szczerze, że nie jestem jakimś takim znawcą, że powiem, że o, na tych to będzie lepsze, na tych inne. Tu są rekomendacje, do jakich mięs, jakich używać. Na to tacka, a na tackę jedna i druga. Niestety takie trochę wyszły zapękate i się opierałem na sobie. To będą pasiaste jak z grilla, ale nic to smakowi nie będzie przeszkadzało. Tak robię już któryś tam raz i jest spoko. Staramy się tak, żeby te kiełbaski nie dotykały nam ścianek naczynia. Fajnie jakby od siebie też nie dotykały, no ale tak się za bardzo nie da. Żeby choć trochę było przerwy, to zawsze tak przewieje. Natomiast jeśli dotyka ścianek naczynia, no może się przypalić. Podgrzewacze już napełnione żelem. Nalewamy tak, żeby się nie ulało tymi tutaj kryzami. Żel wygląda tylko. Odpalamy i gotowe. Tutaj mamy takie kryzy, żeby zmniejszać, zwiększać płomień. Ja nie ukrywam, że zawsze jadę na fulla. No i gotowe. Tu sobie tak trochę odsłaniam taką brzydką kartonową przysłoną od wiatru, bo dzisiaj jest chłodno i wietrznie, żeby mi nie zdmuchnęło płomienia. Płomyki perkosą, już jakiś lekki dymek się wydostaje, czas start.
20 minutek minęło, 50 stopni w środku, pięknie pachnie dymem. Och, gorące. Trzeba pierwsze odlanie wody zrobić. Będzie tego dużo raczej już. Nie, nie jest źle. Tak wyglądają w środku, już się ładnie wędziły. Ale pachnie. Minęło dokładnie 40 minut, w środku 71 stopni panuje. Płomienie już wygasnęły obydwa. Zaglądam, patrzę, czy nie ma wody. O. Widać, ile tego zeszło. Kiełbasa prezentuje się jeszcze doskonale. Zamykam, elektryczne auta jeżdżą jak szalone. Dolewam jeszcze trochę żelu, podpalam tak, żeby jeszcze z 10 minut dogrzać. Minęła równo godzina, wodę już odlałem, tak jak widać dno jest coraz bardziej dziurawe, bo wypływa. Kiełbaskę odkładam teraz sobie nad zlewaczkiem, żeby ładnie obsuszyła się i wystygnęła. Te dodatkowe 10 minut dołożyłem po to, żeby po prostu się ta kiełbasa ugrzała porządnie. Ja już tej kiełbasy nie parzę, tylko ją jem tak jak jest. Nadmiar sobie pakuję próżniowo, zamrażam, bo wszystkiego naraz nie zjem, nie ma opcji. Widać, że ta kiełbasa no niestety nie wędzi się tak bardzo równomiernie. Widać też ślady jak po grillu. O, tłuszczyk mi spływa, niedobrze. Tłuszczyk to powinien do gardziołka spływać. Tak to się prezentuje. Także daje się zrobić kiełbasę w wędzarni balkonowej. Serdecznie polecam. Ale pachnie, matko. Ponieważ jest 13, a ja zapomniałem zjeść jeszcze śniadanko, no to sobie kawałek ukroję. Ona powinna jeszcze powypoczywać, ta kiełbasa. Oj, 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 o jak z niej ciecze ten tłuszczyk. No skórka jest trochę chrupiąca, czyli trochę ją przegrzałem. Bardziej poszarpałem, jak ukroiłem. Jest różowiutka ze względu na naprawdę odrobinkę, tak jak mówiłem, na czubku noża, no może 1 gram był tego. Dodatek saletry. Miejscami jest trochę blada, tutaj widać powietrze nie uszło, ale próbujemy. Bajka. No już po prostu idealna. No i kiełbaska już się pięknie podsuszyła, odpoczęła po wędzeniu. Pora do lodówki. Jedno albo dwa pętka sobie zostawię na obsuszenie, bo jestem ciekaw, czy będzie smakowała jako zasuszona. Troszkę już rozdałem, troszkę zjadłem, jeszcze troszkę rozdam, a resztę będę pakował próżniowo i do zamrażalni. Czyli sobie taki średni woreczek zgrzewam na początku, pakuję sobie porcyjkę kiełbaski taką na raz, żeby ją zjeść w kilka dni. Zgrzewam i zamrażam. Taka kiełbasa po rozmrożeniu pachnie nadal pięknie dymem, spokojnie można na niej zrobić jakąś fajną zupę, jakiś krupniczek, jakąś zalewajeczkę, albo może nawet kapuśniaczek. Jest bardzo aromatyczna, to jest bardzo dobry sposób przechowywania, a ja tak dużo kiełbasy na raz nie zjem, więc można też nie mrozić i tak trzymać w lodówce, wtedy w lodówce inne produkty nie przejdą smakiem kiełbasy i zapachem, a i kiełbasa będzie dłużej świeża. No i ciach. Gotowe. Wygląda jak sklepowa. Ja jeszcze dla pewności robię jeden zgrzew po przesunięciu. Choć nie ma to dużego znaczenia, ale tak sobie robię zawsze. I ju.